Kolejny fragment z Ewangelii według świętego Łukasza. Witam 3 listopada. Szczęść Boże. Jeden z siedzących przy stole, słysząc to, powiedział mu: Szczęśliwy, kto będzie spożywał chleb w Królestwie Bożym. A on mu odpowiedział: Pewien człowiek wyprawił wielką ucztę i zaprosił wielu. Gdy nadszedł jej czas, wysłał swojego sługę, aby powiedział zaproszonym: przyjdźcie, bo już wszystko jest przygotowane. Wtedy wszyscy jeden po drugim zaczęli się wymawiać. Pierwszy powiedział: kupiłem pole i muszę je obejrzeć. Proszę cię, uznaj mnie za usprawiedliwionego. Drugi powiedział: kupiłem 5 par wołów i idę je wypróbować. Proszę cię, uznaj mnie za usprawiedliwionego. Jeszcze inny powiedział: ożeniłem się i dlatego nie mogę przyjść. Sługa powrócił i oznajmił to swojemu panu. Wtedy gospodarz rozgniewał się i polecił swojemu słudze: wyjdź zaraz na place i ulice miasta i sprowadź tutaj ubogich, ułomnych, niewidomych i kulawych. Sługa powiedział: Panie, stało się jak rozkazałeś, a jeszcze jest miejsce. Wtedy pan powiedział do sługi: idź na drogi i w zaułki, zmuszaj do wejścia, aby mój dom się zapełnił. Bo mówię wam, że nikt z tych ludzi, którzy zostali zaproszeni, nie skosztuje mojej uczty. Czy można kogoś zmusić do dobra? Czy można kogoś przymusić do miłości? Nie. I podobnie jak w dzisiejszej przypowieści, różni ludzie różnie reagują na zaproszenie gospodarza, który chce się podzielić szczęściem, który chce zaprosić do swojego stołu. Ten gospodarz to oczywiście jest nasz dobry Bóg, nasz Stwórca, nasz Odkupiciel, ten, który w wieczności na nas czeka. On chce, żeby jego dom był pełny, żeby przy stole, do którego zaprasza każdego człowieka żyjącego na ziemi, aby przy tym stole wszystkie miejsca były zajęte. Ale z drugiej strony zostawia człowieka w jego wolności. I ci różni ludzie, którzy w dzisiejszej przypowieści się wypowiadają, usprawiedliwiają, nie chcą z zaproszenia skorzystać, to nie tylko właśnie obraz poszczególnych ludzi, ale to też obraz każdego z nas, każdego człowieka i różnych etapów w jego życiu. Będzie taki czas w życiu danego człowieka, że nie będzie gotowy przyjąć tego zaproszenia. Będzie się nawet wobec tego zaproszenia buntował i powie gospodarzowi: nie chcę z tobą mieć nic wspólnego i nie chcę zasiadać, Boże, razem z tobą przy jednym stole. Ale może to jest tylko taki etap tego człowieka, a zaraz przyjdzie inny etap, kiedy może zacznie tęsknić za taką wspólnotą z Bogiem. Drodzy, to jest obraz Boga, To jest obraz Kościoła, bo Kościół ma takim być i takim ma być każdy człowiek wierzący. Choć bliźni nasz może nie przyjmować naszej zachęty, naszej troski, aby przyjść do Kościoła, aby się pomodlić, aby wierzyć, ale nie możemy nigdy z tego człowieka zrezygnować. Nie możemy się na niego obrazić, bo jest może daleko od Kościoła, bo mu do Kościoła i do modlitwy nie po drodze. Musimy z nim być. Musimy z nim trzymać. Musimy dawać świadectwo. Jeśli nie razem się modlić, bo nie jest na to gotowy, to po prostu z nim być. Być jako człowiekiem. I niech ta dzisiejsza Ewangelia zachęca nas do tego, abyśmy nieustannie walczyli o takie Boże myślenie w nas, o taką Bożą logikę, o którą wciąż nam jest bardzo ciężko. Żebyśmy nigdy nie przekreślili drugiego człowieka, bo może przyjdzie taki etap w jego życiu i taki czas, kiedy o tym naszym dobru i o tym zaproszeniu, naszym zaproszeniu, ale nade wszystko o zaproszeniu Pana Boga, by zasiąść do wspólnego stołu, może sobie kiedyś o tym przypomni. Zawsze jest ktoś, kto będzie chciał z tej uczty skorzystać, z tego Bożego zaproszenia. Jeśli nie w taki, to w inny sposób. I choć Kościół może nie zawsze jest w stanie zaprosić tych wszystkich do wspólnej modlitwy, których by chciał, ale zawsze ten stół jest otwarty. Kościół do tylu ludzi wychodzi i z tyloma ludźmi zasiada do wspólnego stołu. Tak myślę dzisiaj o tylu siostrach zakonnych, o tylu zakonnikach, o tylu świeckich, którzy pracują, prowadzą w imieniu właśnie Kościoła domy dziecka, domy pomocy społecznej, dają ochronę i opiekę tylu ludziom starszym, niepełnosprawnym, tyle dzieciom, młodzieży, chorym, niepełnosprawnym. To jest ta troska o tych, którzy chcą z tej uczty przy wspólnym stole z Bogiem skorzystać. Drodzy, każdego dnia mamy tyle możliwości, żeby w imieniu Boga i w imieniu Kościoła zapraszać ludzi do wspólnego stołu. Korzystajmy z tych momentów, bo przecież to jest zadanie każdego z nas, ale jednocześnie to jest też źródło radości i spełnienia dla każdego z nas.